Tego pan, tego, temu panu podziękujmy, dajemy prywatną ekipę. I dzisiaj będziemy grać w R S. I będziemy te oto piękne schematy robić na sto trzydzieści. Oto tą stara bestii na sto dwadzieścia dwa, ten śpiew miłości na sto trzydzieści, ten śnieżny strzelczy na sto trzydzieści, ten szkło powiększające na sto trzydzieści, no i ten śnieżkownik. No oczywiście też na sto trzydzieści, bo do niego naprawdę mało brakuje, a stara bestii dzisiaj postaramy się zrobić na złotą. I piszcie na dole w komentarzach, jeśli byście wiedzieli, kiedy powrócą lub jubilami, jubilamy. Czy w, bo nie wiem, to w końcu miałem powrócić w maju, ale to, to po prostu nikt, nikt tego nie wie, ale tak, takie były przecieki. Więc jak, znaczy no może ktoś wie, jak, jak wiecie, no to, no to napiszcie w komentarzach. Dziękuję za uwagę. No i nic. Dobra, pana sobie troszkę podgłośnijmy. Ty X D. Chodź sobie daję, damy na dwudziestkę piątkę, że jego na live słychać. Aż ma zero golda równo, widzowie. Już myślałem, a dobra, to sobie Metallica kupię. Nie patrz, czy jest jakieś. Sekunda, patrz. Dobra, weź to. Co ja miałem zrobić? Perki ustawić.
E, to gramy?
Sekundę, zaraz możemy pójść na lochę, tylko... Możesz, możesz nie puszczać TikToków, bo dostanę za to prawo autorskie. Możesz nie puszczać. Dziękuję. To tutaj jest... Dobra. Pod bossy. Jest git. Dobra, co proszę.
Widzowie, czy trafiły tragiczne perki, wy to widzicie? Bo ja właśnie tego chyba nie widzę. No to Have Raven, teraz zadecyduj ty, gdzie chcesz iść? Lochy, wyprawy, twine, twine, czy co?
Tak, żeby byli nieznajomi.
Żeby byli nieznajomi, czyli?
Takie trzy znaki zapytania, gdzie dołączą się nieznajomi, dwa osoby nie znamy.
Nie.
To...
Ty, o, fajne dzisiaj. Coś na... Nie wiem. Albo nie, dobra, zmieniamy plany, widzowie. Dzisiaj wbijamy moc. <laughs> Dobra, to chyba pójdziemy sobie najpierw na lochy, na, rozgre- na rozgrzewkę, na jakieś krypto osiem osiem może. A w ogóle, wiecie, w ile odblokowałem? Jak mi się zachciało, to, to odblokowałem te, wszy te wszystkie, te wszystkie lochy w, w jakieś około pięć i pół godziny. Wszystkie lochy odblokowałem, bo mi się zachciało. Widzicie to, widzowie? To jest tak, labirynt gra na czas, labirynt, pieczara gra na czas, grota. Jak, jakbyście nie wiedzieli, jak zdobyć pieczarę, to pieczara to jest grota, co nie? Tylko trzeba tą pieczarę gra na czas odblokować i wtedy, i wtedy wam się będzie zaliczało jako grota pieczara. Inferno gra na czas, infer... Właśnie z Inferno na czas my robiliśmy to jakieś, nie wiem, dwa albo trzy podejścia. Krypty gra na czas to było najłatwiejsze, to zrobiliśmy w jakieś chyba siedem albo sześć minut z moją ekipą. No i normalne krypty, krypt tylko broń biała, no i krypty tylko broń biała na czas. To było naprawdę. Te krypty, jak każdy wziął minigana, to było easy. Ty właśnie, minigun. Ja, ja tutaj mam złe bindy. Jeśli chodzi o bindy, to tego pana i tego można zamienić, bo teraz są w sklepie. Metallic Jonesy i Chrom, Chrom, Chromla Ramirez właśnie. Ja, na, ja dlatego to i jeszcze na kręglarze, dlatego chcę grać lochy, żeby po prostu zdobyć dużo golda, co nie, widzowie, bo to z tym goldem to jest krucho. Możesz włączyć TikToka, bo ja naprawdę dostałem zaraz prawa autorskie, co nie?
Ej, na czym grasz w ogóle, Raven? Przedstaw się.
Na P S cztery też na padzie.
Ja też na P S cztery na padzie. I przedstaw się, ile masz lat i tak dalej. Jak?
Alessio.
Alessio. Ej, serio?
No.
X D.
A L S S I O.
To gdzie ty się w Anglii urodziłeś, czy co?
Nie.
To gdzie? Aha. Okej. Okay. To co, widzowie, będzie kierowanko kryptów.
Czemu mam tylko dwa bronie?
Dwie. Jakby ci to wyjaśnić?
A, bo gramy w inne, a nie na mapie. O, dostałem coś tu. A skąd masz minigana, a ja nie mam?
No bo ja mam, człowieku, takiego bohatera X D. Nie no dobra. Jest. No, żeby grać samemu krypty osiem osiem to naprawdę to jest wkurzające. Jak bez ekipy gram, to jestem mega słaby na tych kryptach.
Co na jednego strzała mnie zabijają?
No kurde. No nie, nie, no nie, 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 nie. Nie, no, jak my dedniemy na pierwszym poziomie, to ja naprawdę, widzowie, się za załamię. Odzywaj się, no spokojnie. Raven. Możesz się odzywać. Dobra, no to co? Widzowie. I o Boże, półtora minuty. Co? <laughs> No widzisz.
Bo byłem na ratowaniu, ale...
Choboczyk. Dobra, git. Good, good. Good, good. Dobra, we jakieś teraz dobra broń, żeby halówka. Assassin. Już ci pomogę. Tylko będziesz się stawał duchem, nie możesz dedać. Bo to już będzie krucho, jak ty dedniesz.
Ale jak ja mam nie dedać, jak Oni mnie zabijają na jednego hita.
Na jednego strzała.
Jednego hita.
Strzała.
Mogę, mogę ten pistolecik?
Jak niszczy się takie coś żółte, no, to, to się nazywa urna. O, takie na żółto jak...
O, patrz, mam taki mieczyk osiemdziesiąt trzy. O, fioletowy mieczyk, osiemdziesiąt jeden mocy.
Nie, nie rozumiem. Tu masz zabijator, on jest dobry na monolity.
Gdzie, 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 gdzie?
Dobra, mm, to co widzowie? O! Nie będę mówił, jaki to jest yy, mój wróg. Nie będę wymawiał jego niku, ale w jakimś sensie to też, je, to też jest zła broń. Dla mnie. I taki tak jakby coś na py, co nie?
Ja nawet nie mam. O nie, o nie, o nie.
Ale duże bazuka.
O nie! Szybko uciekam do duchy. Uciekam. A. Boję się.
Dobra, szybko bierę, bieremy to. Czyk, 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 czyk.
Help! Jestem
Surprise! O.
Jestem duchem.
No to musisz się odrodzić. Co, dobra. Milion razy bym to szybciej jakby miał tych metalików by zeszło to.
Wyzeszło to. Wyzeszło to. Wyzeszło to.
Nie chcę tego.
Wyzeszło to.
Zostawcie, zostawcie, zostawcie mnie, zostawcie mnie. Nie, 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 nie.
Nie, zostawcie mnie, zostawcie mnie, zostawcie mnie.
O Boże, trap.
O nie, tu.
O nie! Gdzie się zrespiłem?
Nie można aktywować muzyką.
No i dupę. Będziesz musiał czekać, aż przejdę to. Albo nawet i nie przeżyję. No nie możesz niestety.
Ale ja mogę się przemykać przez ścianę.
No już sobie pozwiedzać mapkę. Z tego co wiem. Dobra, pyk.
No please help.
Dobra, trzydzieści dwa te. Od, o, będę zaraz odstrzeliwywany.
A gdzie ty jesteś? Na dole.
Jeszcze takie trzy. Oho, dupa, nie trzy. Jeszcze takie dwa albo jedno.
O, i tu jest skrzynka bardzo dobra. Taka fioletowa na górze z diamentami. Tu gdzie ja jestem.
No.
Ej, chodź do mnie, tu jest skrzynka. Ej.
No. Nie no, budowanie mi się nie chce wyjąć. Weźcie mnie, coverujcie drony. Proszę, nie, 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 nie.
O nie, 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 nie.
No i dednęliśmy widzowie. Bez ekipy i bez bindów to wiecie. Tak troszkę krucho idzie, no ale co wiecie. Mm. Lepiej jest wbijać tą moc i nie grać tą operatorką, na której mam dwa, dwa, dwa H P, no jest. To się nie da tak grać. Ja mam na niej tylko dwieście, dwieście tysięcy. A na tym, tym moich normalnych bindach, na moim ninja to mam jakieś, nie, prawie, prawie pięćset czy tam prawie sześćset. A jakbyście chcieli w ogóle wbijać więcej mocy i nie wiecie jak, to wam powiem trzy sposoby. Tylko odbiorę takie, takie ma gówienko. Dobra. One sposób. Czekaj, czekaj, czekaj. O nie. Kończy mi się krople, dobra. A co to mam na dole?
Wiesz to jakąś...
Nie mam. No dobra. No to tak, wchodzicie w badania, jak macie mało mocy, no, znaczy no, nawet jak macie duże moce, nie wiecie co się robi z badaniami albo coś takiego, jak chcecie po prostu wbijać sobie moc, to wchodzicie zawsze w badania i lecicie tak, ciągle w technologię. Ja tego nie wiedziałem, lecz dowiedziałem się niedawno, więc teraz właśnie lecę ciągle w, techno w technologię, co nie? I, czasa i czasami sobie we we wezmę w tą ofensywę, na przykład jeszcze w tą rezystancję, to nie wiem po co, ale formę też czasami lecę, bo forma jest też mega ważna, bo Ma, daje wam zdrowie i waszym członkom ekipy daje zdrowie i tak, technologia. Ona po prostu daje większe moc i tak dalej. Druga rzecz, ym, robienie kampanii, tak, zadania i robicie te zadania, strona i tak dalej. Jak skończycie to samo, gdzie mi się tego nie chce robić, ja niedługo będę robił se dolinkę do, do tej osiemnastki, co nie, to no to po prostu to już będzie naprawdę trudne, będziecie to robić, robić, robić i robić, ale to będzie wam naprawdę na duże mocy rob, robiło, co nie? No i ten sposób, który jest według mnie najlepszy, po prostu tak, wchodzicie ocaleńcy, oddziały, najlepiej to włączą to uzupełnianie, jak wam się nie chce po prostu dopasowywać, co nie? No to tak, no to po prostu wchodzicie potem, jak weźmiecie te auto uzupełnianie, czy dopasujecie sobie tych ocaleńców, co nie, no to wchodzicie se w tych ocaleńców, no i ich sobie tak ulepszacie, no i pyk, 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 żeby ich jak najwię- najwięcej było na jak największej mocy, co nie? No i dobra. No i to były właśnie te trzy sposoby na moc.
No to to mamy?
A jeszcze... Jakie masz czyste koła? A dobra, bo tamten mi dawał premię z tych metali. Dobra. Nie, nic już, nic, nic. Tu, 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 tu. Co? Co?
Moje duo.
Co twoje duo?
Moje duo. Mój najlepszy kolega, jaki miałem.
No okej. Okay. Ej, chcecie... Ej, zobacz. sto mocy na dwie miniramy. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Takiego kabaretu. O, fajne przynajmniej rzeczy. Ja bym to zrobił temu, jak on się nazywa. Kace Marcelusi, to by, to by on się bardzo ucieszył. Jakbym mu zrobił tę misję. Bo on potrzebuje odłamku. sto dwadzieścia, tak małe?
Online, jestem online, jestem online, dołączaj.
Ale już... Nie wiem. Ale po co, jak przecież ja robię tego live'a? <laughs> Odcinko live'a, bo to i będzie odcinek i live X D D D D D D D.
A gdzie, jak się nazywasz na YouTubie?
OLO COLO, nie ma dużo słów.
A jak się nazywasz?
No mam ci napisać na czacie.
No. Czy, czy się nie mogę pisać? Halo? Klawiaturka? Czacik? Czekaj. Czekaj, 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 bo coś tutaj jest nie, nie tak. Se na klawiaturę. No nie, o. Dobra. Czekaj.
A mi wpadł.
<laughs> Co ja napisałem? Wy co widzicie, widzowie?
Proszę, mogę dołączyć do
No. No dobra, niech se dołączy.
Ale on nie może, bo jest lob, lobby Battle Royale.
Battle Royale. Battle Royale.
Battle Royale.
Battle Royale, kurde.
Battle Royale.
Battle Royale.
No.
Battle Royale X D. No, dobra, nie, to po, po prostu nie wiem, ja ci to na szepcie, nie, na szepcie też pewnie nie będę mógł pisać, ale zobaczymy. Musi coś się z czatem stało. Czekaj, szept. No nie mogę! Wszystko z dużej, podyktuję ci, wszystko z dużej. Mam, nie wiem, sześć tam pięć subów i takiego smoka fioletowego. Słyszysz?
Co?
Nie, dobra, no to co? Dobra, nara widzowie. Pewnie jeszcze dzisiaj zrobię tego live'a, bo C S mi się nie chce, jestem troszkę zamulony, co nie? Nara.